Ok, teraz robimy, robimy, robimy. Cześć, cześć! Dzisiaj będziemy robić razem ciepłe, grube, wełniane skarpetki. Takie skarpetki świetnie się sprawdzą na wieczory przy ognisku, czy do spania, jeżeli Wam zimno w stopy. Możecie chodzić w nich w domu. Właściwie no to tak jak skarpetki wełniane są absolutnie świetnym dodatkiem. Ja zazwyczaj noszę je już na jakieś skarpety, żeby ich tak nie brudzić, bo wolę je prać troszkę rzadziej niż częściej. Bardzo praktyczny dodatek do wiosennych wojaży. Nie wiem jak u Was, ale u mnie teraz jest zero stopni za oknem i nie zapowiada się, żeby było cieplej, więc na pewno się przydadzą. A ja jeszcze się nie przedstawiłam. Cześć, ja nazywam się Marta i witam Cię na kanale Purl. Tutaj nauczysz się robić na drutach. Co wyróżnia ten projekt, to te skarpetki są skarpetkami barefootowymi. I co to znaczy? To znaczy, że jest lewa i prawa skarpetka po pierwsze, a po drugie staramy się tutaj oddać kształt stopy, żeby było troszkę więcej miejsca na palce, żeby było widać, że tutaj rzeczywiście jest miejsce na kciuk, a tutaj rzeczywiście jest miejsce na te mniejsze palce i dlatego ona się tutaj bardziej zwęża. Więc jest to na pewno wyróżnik, dlatego że zazwyczaj robi się skarpetki jednak symetryczne. Dla tradycjonalistów oczywiście można zrobić sobie symetryczne te palce, tak samo zwężane z obu stron, ale polecam spróbować, bo rzeczywiście komfort noszenia jest większy. I jeżeli chodzi o rozmiary, to jeżeli jesteś osobą dorosłą czy młodzieżą, to będą pasować, dlatego że tutaj tak naprawdę we wszystkich rozmiarach ta szerokość skarpetki czy szerokość stopy jest taka sama, a będziemy zmieniać tylko długość tej stopy, więc pasuje tak naprawdę na każdą długość. Czy masz rozmiar trzydzieści cztery czy pięćdziesiąt cztery, to po prostu robisz albo tutaj mniej okrążeń prawych, żeby tą stopę zrobić, albo więcej i będzie dobrze. Ja rozpisałam rozmiary na te najbardziej popularne, czyli pomiędzy trzydzieści sześć a czterdzieści sześć, ale nie musisz się tym sugerować, tak naprawdę potrzebna jest Ci tutaj, tutaj tylko długość własnej stopy i taką skarpetkę możesz zrobić typowo pod siebie, nie pod tabelkę, do czego serdecznie zachęcam. Dla kogo jest ten projekt? Jeżeli umiesz robić oczka prawe, oczka lewe, zaczynać robótkę i zakończać robótkę, to dasz sobie radę, jeżeli chodzi o umiejętności. I ten projekt jest idealny na taką Twoją pierwszą skarpetkę. Dlaczego? Dlatego, że szybko się go robi, na drutach cztery milimetry. Będziemy robić tą skarpetkę, to się wydaje niewiele, ale skarpetki zazwyczaj robi się na dwóch milimetrach drutów, więc to rzeczywiście jest przeskok. Czego się tutaj nauczymy? Nauczymy się takich bardzo podstawowych technik, jeżeli chodzi o robienie skarpetek, czyli jak przerabiać piętę, jak zamykać oczka na palce. I jeżeli jeszcze nie znasz, to nauczymy się ściegu dziewiarskiego, czyli takiego pięknego przejścia pomiędzy wierzchem a spodem tej skarpetki, by ten łącznik tutaj był praktycznie niewidzialny. Jeżeli chodzi o materiały, to przyda Ci się włóczka, <laughs> włóczka Drops Nepal. Ile jej będziesz potrzebować? Będziesz potrzebowała dwa motki, jeżeli robisz do rozmiaru trzydzieści siedem, czyli dwadzieścia cztery centymetry ma Twoja stopa długości. A jeżeli robisz większy rozmiar, to potrzebujesz trzech motków na parę skarpetek, czyli na dwie skarpetki. Przydadzą Ci jeszcze druty. Na sam ściągacz potrzebujesz drutów trzy milimetry, a na główną część skarpetki potrzebujesz takich drutów, żeby Ci wyszła próbka. I próbka musi wyjść osiemnaście oczek szerokości i właściwie obojętne ile oczek wysokości, mi wyszło dwadzieścia osiem. W kwadracie dziesięć na dziesięć centymetrów. Mi taka próbka wyszła na drutach cztery milimetry, czyli ja potrzebuję drutów trzy milimetry i cztery milimetry oraz żyłki do niej, bo będziemy robić na drutach na żyłce metodą Magic Loop i będzie nam potrzebna żyłka osiemdziesiąt centymetrów. Jeżeli Twoja próbka nie wychodzi idealnie taka jak mi, czyli osiemnaście oczek na szerokość w dziesięciu centymetrach, to dopuszczalna granica jest tam dwóch oczek w jedną czy w drugą stronę. Ten projekt jest dość odporny na to, więc nie musisz się tak przejmować, jeżeli na tych drutach cztery milimetry Ci wychodzi dwadzieścia oczek szerokości albo szesnaście oczek szerokości, to ten projekt wiele wybacza, więc możemy przymknąć na to oko. I też klasycznie potrzebujemy igłę dziewiarską, markery się przydadzą i miarka, więc to zawsze warto mieć. Zaczynamy. Zacznijmy sobie od ściągacza, przerobimy ściągacz, później przerobimy sobie po prostu okrążeniami prawymi i rozdzielimy skarpetkę na przód i tył skarpetki i będziemy dorabiać sobie piętę. Tutaj najpierw przerabiamy w rzędach kawałek naszej pięty, następnie no tutaj jest wiele takich elementów, zamykanie, tutaj dobieranie oczek i później łączymy naszą skarpetkę znowu w całość i będziemy przerabiać, zmniejszając naszą liczbę w okrążeniach oczek, całą tutaj naszą stopę. I zostaną nam wtedy już palce. Palce dla lewej i prawej skarpetki będą przerabiane troszkę inaczej. I tutaj mamy skarpetkę lewą, dlatego że z lewej strony troszkę bardziej jednak schodzi ta robótka. I sam koniec zakończymy sobie Kitchener Stitch, czyli taką metodą, która właściwie jest niewidoczna, w sensie nie widać przejścia pomiędzy tyłem a przodem skarpetki. No i zostanie nam wtedy wykonanie tylko tej drugiej skarpetki. Ona będzie się różniła tylko tym zakończeniem palców. Zapraszam. Zaczynamy od nabierania oczek. Zostawiam sobie około półtora metra wolnego końca i nabieram czterdzieści oczek drutami trzy milimetry. Robię to w ten sposób, że biorę moje druty trzy milimetry na żyłce i dokładam sobie jeden drut cztery milimetry, czyli ten na moją główną część robótki i będę teraz nabierać te oczka, jakby trzymając je razem, o w ten sposób. I nabieram w ten sposób czterdzieści oczek i łączę je w okrążenie.
Jeżeli potrzebujesz przypomnienia podstawowych technik, na przykład to, jak się nabiera oczka na druty i łączy w okrążenie, to linkuję Ci w opisie filmy, które pomogą Ci z tymi technikami. Nabrałam czterdzieści oczek plus jedno, czyli czterdzieści jeden, dlatego że czterdzieści potrzebuję na moją robótkę, a jedno oczko dodatkowe będę potrzebowała, żeby połączyć moją robótkę w okrążenie. Teraz ten drut cztery milimetry, mój drut dodatkowy, wyciągam. On był po to, żebym bardzo luźno nabierała oczka bezproblemowo, żeby mój brzeg mojego ściągacza był rozciągliwy. Teraz dzielimy robótkę na pół, czyli odliczamy tutaj dwadzieścia jeden oczek. dwa, cztery, osiemnaście, dwadzieścia jeden. I w tym miejscu pomiędzy dwudziestym pierwszym a dwudziestym drugim oczkiem wyciągamy żyłkę. Żyłka wyciągnięta, robótka na drutach, obracamy sobie naszymi drutami w górę. Z prawego drutu wystają nitki, z lewego nie. I teraz z lewego drutu przekładamy jedno oczko na prawy drut i lewy drut troszkę wyciągamy do góry. I następnie drugie oczko na prawym drucie przekładamy nad pierwszym oczkiem na prawym drucie i ściągamy z drutów i zaciskamy. W ten sposób mamy po dwadzieścia oczek na każdym drucie i robótkę połączoną w okrążenie, gotową do przerabiania techniką Magic Loop. Większość ludzi tym oczkiem, o tym, wraca sobie na lewy drut, yy, dlatego że tak naprawdę nasze okrążenie rzeczywiście zaczyna się w tym miejscu. Wtedy, jeżeli chcecie wrócić, to uważajcie, żeby mieć rzeczywiście dwadzieścia oczek na każdym drucie. Wtedy to jedno oczko, jeżeli tym wrócicie, to to jedno oczko powinno także wrócić na ten drut. Ja ogólnie wolę ten efekt, czyli wolę ten efekt zaczynania mojej robótki w tym miejscu, więc ja tego oczka nie będę przekładać. Teraz bardzo ważne, tą krótszą nitką nie pracujecie. Ja ją sobie tutaj wkładam w środek i przyciągam do siebie, tak, by pracować tylko naszą długą nitką. Teraz czas na przerabianie ściągacza. Będziemy pracować metodą Magic Loop, czyli wyciągamy nasz tylny drut z robótki. Ja sobie środkowym palcem przytrzymuję żyłkę bliżej prawego drutu, by nie było tutaj żadnej takiej przerwy i przerabiam jedno oczko prawe, jedno oczko lewe aż do końca okrążenia. I przerobiłam teraz ostatnie oczko na moim lewym drucie i teraz muszę sobie jakby zamienić miejscami, czyli wkładam mój drut w robótkę, przekręcam i wyciągam mój tylny drut z robótki, przytrzymuję sobie środkowym palcem żyłkę i przerabiam do końca okrążenia oczkiem prawym i oczkiem lewym na zmianę. Pierwsze okrążenie zrobione. Wiem to po tym, że tutaj wystaje ta moja, mój krótki koniec, więc wiem, że tutaj było pierwsze rozpoczęcie okrążenia. I zawsze można sobie przypiąć marker w tym miejscu, tak jakby na stałe. O tutaj, ja czasem sobie przypinam, żeby po prostu wiedzieć, który koniec naszego Magic Loopa, ten czy ten, jest tym rzeczywiście początkiem okrążenia. I teraz przerabiamy naszym ściągaczem jeden na jeden, aż osiągniemy cztery centymetry robótki. Mi tutaj wyszło około dziesięciu okrążeń. Jak ściągacz zrobiony, to robimy teraz okrążenie zwężające na naszych drutach trzy milimetry. Nasz schemat będzie wyglądał tak, że będziemy przerabiać osiem oczek prawych i po ośmiu oczkach prawych będziemy dwa oczka przerabiać razem na prawo. Czyli wbijamy się w dwa oczka naraz, tak jakbyśmy chciały przerobić oczko prawe i dokładnie to robimy. Przerabiamy oczko prawe w dwóch oczkach naraz. I teraz powtarzamy ten schemat, czyli przerabiamy osiem oczek prawych i później dwa oczka razem na prawo. Powinny nam te dwa oczka razem na prawo wyjść jako dwa oczka ostatnie na naszym lewym drucie, czyli na drutach powinnyśmy mieć trzydzieści sześć oczek, osiemnaście na jednym drucie i osiemnaście na drugim drucie. I teraz pora na zmianę drutów na nasze druty docelowe, czyli u mnie to są cztery milimetry, takie żeby próbka nam wyszła. I ja często zmieniam tylko prawy drut, czyli ten tylny, e, dlatego że po prostu łatwiej te oczka suną na troszkę mniejszym drucie, więc przez pierwsze okrążenie na pewno polecam Wam zmienić sobie tylko ten prawy drut, przerobić sobie jedno okrążenie oczek prawych i dopiero wtedy zmienić lewy drut na cztery milimetry, a można właściwie na razie nie zmieniać i zmienić sobie dopiero jak będziemy robić piętę. Jedno okrążenie oczek prawych na drutach docelowych, czyli cztery milimetry zrobione. I ja sobie teraz jednak zmienię ten drut drugi lewy na cztery milimetry, bo później boję się, że zapomnę zmienić, a na piętę będzie to potrzebne. Jesteśmy teraz w tym momencie robótki i będziemy teraz przerabiać oczkami prawymi nasze okrążenia złożone z trzydziestu sześciu oczek prawych. Oczkami prawymi przerabiać, aż osiągniemy do tego miejsca, czyli to jest jedenaście centymetrów, czyli od początku skarpety macie przerobić teraz okrążeniami prawymi, aż osiągniecie jedenaście centymetrów robótki. I widzimy się tam. jedenaście centymetrów skarpetki zrobione, jesteśmy dokładnie w tym miejscu i przechodzimy do pięty. Pięta jest takim najbardziej misternym elementem całej skarpetki. I pierwsze co zrobimy, to odłożymy sobie te oczka na wierzch stopy, ich w ogóle nie będziemy używać i będziemy tutaj tylko przerabiać w rzędach o ten kawałek, odtąd dotąd. Zaczynamy. Tutaj pamiętaj, żeby oba druty już były na pewno rozmiaru cztery milimetry, czyli tego głównego, na którym robisz skarpetkę, żeby tutaj jeden nie został krótszy, w sensie mniejszy. I jesteśmy na początku naszego okrążenia. Mi tutaj indykuje ten mój niebieski marker i przerabiamy pierwsze osiemnaście oczek oczkami prawymi.
Przerobiłam teraz osiemnaście oczek i to będzie nasza pięta, a to będą nasze oczka na wierzch stopy, których nie będziemy przerabiać. Czyli teraz normalnie włożyłybyśmy nasz drut w te oczka i zaczęły przerabiać, ale teraz nie będziemy tego robić. Odwracamy naszą robótkę i zaczynamy przerabiać w rzędach tylko ten kawałek, czyli tylko nasz spód stopy przerabiamy. Czeka nas teraz rząd oczek lewych. Ja pierwsze oczko przekładam bez przerabiania, często przekładam je jak oczko prawe, nawet jeżeli czeka mnie rząd oczek lewych, ale Wy możecie przełożyć swoim ulubionym sposobem pierwsze oczko i przerabiamy teraz pozostałe siedemnaście oczek oczkami lewymi. I przerabiam ostatnie oczko lewe, przekręcam moją robótkę i znowu nie używam tych oczek, które są na wierzch stopy, używam tylko moich oczek na spód stopy. Przerobiłam już dwa rzędy, zostaje mi jeszcze dwanaście rzędów do przerobienia, czyli razem ma być czternaście rzędów, czternaście razy mamy powtórzyć i pierwsze oczko ja zazwyczaj e, przekładam bez przerabiania, a resztę przerabiam. czternaście rzędów przerobione, jest to mniej więcej pięć centymetrów. I teraz będziemy robić ten fragment pięty, czyli zakręcać naszą robótkę.
Kurs dla Twojej wygody podzieliłam na części, by lepiej się to oglądało. Tutaj linkuję Ci część z piętą. I co, ja dziękuję za oglądanie, a Tobie życzę miłego dziergania. Cześć!